Witam wszystkich bardzo serdecznie. Długo przeze mnie oczekiwany unboxing w końcu przybył od mojego jednego z widzów, Dawida. Bardzo Ciebie serdecznie pozdrawiam. Opowiem Wam małą historię, ale zanim do tego zapraszam do filmu na kanale Granie na Spontanie. Przed Wami Michał. Będzie, mam nadzieję, trochę krótszy unboxing, ale pokrótce Wam objaśnię, dlaczego długo czekam na tą przesyłkę. Dawid wysłał przesyłkę do mnie na początku listopada, jeszcze przed jedenastym, prze, przed jedenastym listopada jeszcze. I się okazało, że ona gdzieś zastygnęła, nie wiem gdzie, czy w miejscowości Reda, skąd była wysyłana przesyłka. Ze Słupska do Redy jest prawie sto kilometrów. Niecałe dwie godziny samochodem, półtorej pociągiem, a przesyłka do mnie trafiała prawie miesiąc. Czy zawirowania wokół kowida, czy coś w tym rodzaju, nie wiem, ale mnie to delikatnie trochę przeraża i mam nadzieję, że to się troszkę uspokoi. W porządku. Będę miał tutaj uzupełniacze do gier, ponieważ mam sporo gier, które... What the fuck? E, które niestety mają albo jakieś wydania Platinum, których akurat tak się składa nie zbieram na potęgę, ponieważ y, jeśli są one wszystkie jednakowe, nie mają wyjątkowego nadruku, to nie wygląda to dobrze i niestety no mi osobiście to niezbyt, niezbyt przy, przypada do gustu. Zwłaszcza, że jestem przyzwyczajony do tego, że kupuję jakiś produkt i on jest tak ładnie opakowany, tak jak być powinien, nie? Wiadomo, że te późniejsze wydania premium, czy tam jakiś klasik, czy tam jakieś inne, to jest dowód na to, że gra się sprzedała w, do, w dużej ilości, nie? Wiadomo, to się, to się trafia, bo to są raczej dobre gry, to nie są jakieś słabe. Chociaż nie wszystkie są dobre. Tutaj widzę chyba Deus Exa, o ile dobrze sobie przypominam, tego poprzedniego, co wyszedł. I teraz tak. Moi drodzy, mamy tutaj chyba trochę ciężkie pudełeczko. Zobaczmy. Tutaj liścik jeszcze. Mam nadzieję, że nie miłosny. Prince of Persia Piaski Czasu. Wymiana płytki. Zgodnie z obietnicą Dawida wymieniam płytkę. Może inaczej to zrobię. Tak troszkę nie wypada wyjmować w ten sposób. Było Platinum.
Ląduje wydanie z nadrukiem. No już chyba trochę lepiej to wygląda, nie? No zdecydowanie lepiej niestety. Taki już jestem wymagający ziomek. Zobaczmy, co tutaj jest. Płytka w stanie super. Do sprawdzenia, tą też sprawdzę. Może komuś rozdam, może ktoś ode mnie tanio kupi. Takie wydania raczej mm, sprzedaję za bardzo śmieszne pieniądze. No i tak jak zgodnie z planem, całość praktycznie i mm, okładka cała w lepszym stanie niż ja mam do tej pory, instrukcja w lepszym stanie i płytka też w wydaniu premierowym. I super. Nie wiem, czy Dawid coś tam mieliśmy zrobić, tak zwaną wymiankę, bo troszkę ta gra kosztuje, ale zobaczymy. I to chyba wszystko, nie? Niekoniecznie. Tutaj jest jeszcze Bunt Ludzkości. Tak? Z Ceksa widzę. Także przeczytam sobie tylko liścik. Jak to wygląda. Troszeczkę widzę pismo. Pismo śmieszne. Też takie kiedyś miałem kulfonowate litery. Nie? Także spoko. Przeczytam sobie, moi drodzy, od razu i przejdziemy do rzeczy, żeby nie było. Siemka Michał w nawiasie Sonic tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery kropka P L. No, mam taki nick, także fajnie, że napisałeś w ten sposób. A dla oldschoolowców Sonic Wariat. No, nie bez powodu się tak kiedyś nazwałem. Przesyłam tobie parę gadżetów, a mianowicie Crash Twinsanity na P S dwa, które tutaj o, sobie kładę obok, żeby było. Piaski czasu gdzieś sobie wyłożę tutaj. Tak jak się umówiliśmy, do tego samą płytkę w wydaniu premierowym od Prince of Persia Piaski Czasu, też wersja na P S dwa, a ponadto dwa bonusy Deus Ex w języku e, polskim na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, napisy w grze oraz mały upominek, o którym wspomniałeś we Francji. Upominek? To chyba, to już chyba wszystko, nie? Tam chyba nic więcej nie ma. Czy jest? Nie grałem w Deus Ex Human Revolution. Pamiętam, że mój kolega z, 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 z technikum grał w tą grę. Chyba też ma się na Xboxie. E, o ile dobrze przypominam sobie, akcja gry dzieje się w Czechach, w Pradze konkretnie. Nie jestem pewny, czy dobrze mówię, czy to jest kolejna odsłona. W każdym razie, no, ciekawe zastosowanie, zastosowanie takiej gry, trzeba by było sobie to sprawdzić. Hmm, czekajcie, to na tyle. Mam nadzieję, że wszystko będzie się podobać jak najbardziej. Jakby co, to postaram się zdobyć w przyszłości jeszcze coś. No i w końcu A no i w końcu spotkać się z tobą. No zobaczymy. Myślę, że nie będzie kłopotu, żeby się zobaczyć. Z drugiej strony masz mój numer telefonu, jak chcesz, to podaj mi swój. Dobra, tutaj takich rzeczy nie będę podawał. A oto rysunek przedstawiający Sonika, który miał trwać dziesięć minut, a zajął prawie godzinę. No, też miałem problemy z niektórymi palcami, te postacie się e, dziwnie też co prawda rysuje. Sonic the Coolest, ok, spoko. I jeszcze tutaj wybacz za pismo, tak w ogóle miałem się z tą spotkać w lipcu, no ale wiadomo czemu się nie spotkałem w dwa tysiące dwudziestym. Dobra, jest taka wiadomość, że w kwietniu dwa tysiące dwudziestym pierwszym kończę czwartą klasę technikum. Takie pismo masz? Kurczę, szaleństwo. Jako technik logistyk, więc tym razem nie będzie wymówki. W kwietniu dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to się spełni, bo fajnie się spotkać z widzami. Bardzo miły gest to, żeby się spotkać z ludźmi, którzy mnie chociaż tam kojarzą. Także Deus Ex Human Revolution, fajnie. E, nie wiem, czy jestem ci coś winny za to, czy nie, ale spoko. Po prostu wolę się upewnić, czy, czy coś tutaj robisz takie. Fajnie, że edycja polska, bo lubię właśnie takie wydania. Crash Twinsanity w wydaniu pełniejszym. Nie wiem, czy, czy tamto mam ci zwrócić, czy coś, nie wiem. Mały upominek chyba tu jest w ogóle jeszcze coś. Bym przeoczył. I płytka z Prince of Persia. Proszę bardzo. Będzie grane, będzie na streamach. Może gameplay zrobię najpierw. Pokażę. Co to jest? Bo jakaś figurka z Mario, tak? O, proszę bardzo. Patrzcie, ale jaja. Figurka Luigi i Mario z Kinder Joya chyba. To, co wtedy we Francji widziałem. Za ciekawe pieniądze. O, fajne. Może być. Powiedzmy, że jestem fanem Nintendo w jakiejś części, więc spoko. Faj, fajne, fajne uzupełnienie tego. Klucze? Niby do czego? A może to taki poglądowy rysunek? Nie wiem, dziwne są te rysunki teraz. Objaśnienia w pierdyliard języków i chyba jeszcze drugie to samo. Dobra, fajnie. Faj, fajne gadżety mi wysłałeś. Muszę się z tą skontaktować, czy w ogóle też coś tam miałem ci, kurczę, bo już nie pamiętam. Trochę się działo w międzyczasie. Dobrze, chusteczka się przyda w razie czego, jak miałbym problemy z nosem. Nie no, żartuję. To już był żarcik. Bomb-, folia bąbelkowa się przyda do wysyłek. No i w porządku. Bardzo dziękuję Ci serdecznie, Dawid. Doceniam to. Postaram się też coś Tobie wysłać, jeżeli znajdę coś, bo kurczę, to tak się składa, że dostaję od kogoś pewne rzeczy, a się okazuje, że ja niestety czasami nie mam, nie mam szczęścia w tych mm, wyborach, żeby coś tam, nie wiem, znaleźć ciekawego. No nie wiem, to jest zawsze, zawsze, zawsze u mnie to problem taki, że Nic nie mogę znaleźć, albo mi się wydaje, albo nie. No nic, serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Ci, Dawidzie, za przesyłeczkę. W końcu dotarła i już mniej zmartwień. Na dzień dobry. I w ogóle. Na dobranoc też. Do zobaczenia w następnym filmie. Komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie znajomym na Facebooku, gdziekolwiek się da, na stronach, które macie poświęcone gamingowi. No i oczywiście wspierajcie kanał. Możecie w taki sposób e, mi pomagać. Przede wszystkim właśnie móc, jeżeli chcecie, mówię, nie zmuszam, jeżeli chcecie wysłać mi jakieś brakujące elementy do gier, też możecie na przykład macie jakąś instrukcję, osobno macie jakąś płytkę w stanie dobrym, a ja na przykład mam Platinum. No a wiecie dobrze, że no jednak sami wiecie doskonale, jak to Platinum wygląda. No chyba że ktoś lubi Platinum, to może się do mnie odezwać. Ja trochę tych jeszcze rzeczy mam w Platinum, a tak to możecie mi w ten sposób pomagać i będzie fajnie. Pozdrawiam, do zobaczenia.